Cześć, słuchajcie, ostatnie dogrywki przed Kazimiernikejszyn. Mamy 30 minut, żeby nagrać filmik. Włodek tam coś w ogóle z tyłu biega po jakichś kałużach, a Lidka się śpieszy, która tutaj nas nagrywa, śpieszy się na egzamin. A chcielibyśmy powiedzieć coś jeszcze o Kazimiernikejszyn i może o Chonabibe. Ja nie do końca wiem, co mam powiedzieć, ale tutaj... Przepraszam! Przepraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Michał.
Cześć, Hubert jestem.
Czy ty, słuchaj, kojarzysz festiwal Kazimiernikejszyn?
Kazimiernikejszyn, coś mi się obiło o uszy, no.
Chonabibe? Kojarzysz Chonabibe?
Tak, chyba kojarzę, no.
Słuchaj, powiedz...
Lublin?
Lublin tak, ta energetyczna muzyka, tak, luz taki.
Tak, Kazimierz. Tak, kojarzę.
Słuchaj, jak gdyby Chonabibe, tak sobie wyobraź, nie? Jakby mógłbyś mi pomóc, bo ja tu nie wiem, co mam powiedzieć.
No. Dobra.
Jakby Chonabibe wystąpiła na Kazimiernikejszyn, to jakby to mogło wyglądać?
No, ja myślę, że to w ogóle byłoby takie bardzo dobrze pasujące do siebie połączenie. Takie puzelki, wiesz, w punkt ułożone. Bardzo dobrze. Widzę to.
Widzisz to?
Tak.
Ale jaki to byłby koncert, słuchaj? Czy to jest, wiesz, bujamy się, czy raczej skaczemy?
Wiesz co? To jest taki duży miks.
Mhm.
Powiedziałbym, że to byłoby takie... Przede wszystkim jakby dużo byłoby uśmiechu wśród ludzi na pewno.
O, mhm.
Trochę bujania by było, trochę skakania, trochę też trochę kłosy na wietrze, no, trochę słuchania też tekstów i jakby wydaje mi się, że Kazimierz i Chonabibe, tak, to na pewno ze sobą zagra.
Tak jak kłosy na wietrze byśmy się bujali? Bo oni się chyba znają, nie? Kazimierz, Chonabibe, części goście.
Części goście.
Często bywający.
To w Kazimierzu?
No.
Właśnie nie grali jeszcze Chonabibe w Kazimierzu, a myślę, że chętnie zagrają, bo to dobre chłopaki są.
Nie grali? Nie grali? Nie grali? No dobre, dobre są chłopaki. I lubią Kazimierz oni.
Tak, zdecydowanie. W ogóle Lubelszczyznę lubią, nie?
Bywają.
Bywają.
No dobrze, słuchaj, masz jakiś na przykład muzyczny talent, który mógłbyś na końcu coś jeszcze powiedzieć? Coś tu, coś.
Mogę coś na przykład zabeatboxować.
Umiesz tak, przechadzając się tu?
No człowieku, dlaczego by nie spróbować?
No dobrze, no to...
Chonabibe! Zapraszamy bardzo serdecznie w imieniu całego zespołu Chonabibe na festiwal Kazimiernikejszyn, gdzie spotkamy się już dnia którego?
Nie pamiętam. Albo będzie to piątek, albo sobota.
Albo w piątek i w sobotę. Wy wpadajcie na jeden i drugi dzień. Do zobaczyska. Salut!
Ceno Kazimiernikejszyn, Ceno Kazimiernikejszyn, Ceno Kazimiernikejszyn, Ceno Kazimiernikejszyn.
Tu kamienie są. No to asekuruj się jak przy pompce. Dobra, będzie dobrze, akurat krótko i na temat.
Nie przekonana, tylko jestem sam z tym jestem.
Trzaskam ile się da tych wyświetleń, których Facebook jakby trochę nie zlicza, tak jak na YouTubie, a dopiero potem wrzucam na YouTube.
Ładne tło akurat.